Hej kochani, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony wasz ulubiony beautyboy Władek, czyli ja, i witam was w moim najnowszym odcinku. Słuchajcie, mam bardzo mało czasu, dlatego że zbieram się właśnie do wyjścia do pracy, mam do pomalowania aż 5 osób. Przy okazji muszę zawieźć do mojej przyjaciółki, do Astrid, możecie ją kojarzyć z mojego kanału Psa, bo jutro wylatuję do Anglii, ale spokojnie, tak przygotuję odcinki, żeby w czasie mojego tygodniowego wyjazdu, żeby odcinki się pojawiały regularnie. No i dzisiaj chcę pobawić się właśnie kilkoma kosmetykami tuż przed wyjściem właśnie do pracy. Zobaczymy, czy to będzie dobry pomysł, bo będę testować nowe rzeczy. Przede wszystkim to, co mnie bardzo interesowało w ostatnich wiadomościach kosmetycznych, jeżeli chodzi o Polskę, to były bazy pod makijaż z wysokim filtrem przeciwsłonecznym 50, nawilżające i matujące w dwóch wersjach. Ja dzisiaj będę używać tej właśnie matującej. Przy okazji ma być ochrona, no nieważne, w każdym razie jest multum składników pielęgnacyjnych w niej, plus jest wysoki faktor ochrony, no i do tego też ma przedłużać trwałość makijażu. Poza tym chcę też dzisiaj przetestować najnowszy, znaczy to już nie jest jakaś duża nowość, od jakiegoś czasu jest na rynku, Drop of Perfection, to jest BB krem z Veoli i powiem Wam, że ten gagatek ma naprawdę dość wysoką cenę, dlatego że to jest cena 150 zł, także to wcale nie jest, wiecie, niby polska marka i nie kojarzę jej jakoś za bycie bardzo luksusową, ale cena tutaj jest bardzo, bardzo spora, także zobaczymy, czy to będzie fajny produkt. No i jeszcze pobawimy się jednym z produktów z Maca. Tutaj jest róż w kolekcji, który został wydany z serialem z Netflixa Stranger Things. Także zobaczymy, z czym się to je. Serialu nigdy nie oglądałem, ale sam produkt mogę chyba ocenić i bez wiedzy na temat serialu. Także zbliżamy się do siebie, tak w miarę na szybko i zaczynamy aplikowanie najpierw bazy. No więc mniej więcej tak jak Wam opowiadałem w tych wiadomościach kosmetycznych, według producenta to jest niby 8 w jednym, z czym się totalnie nie mogę zgodzić. Dla mnie to jest 3 w jednym, baza, pielęgnacja i ochrona przeciwsłoneczna, czy produkt ogólnie ochronny. UVA, UVB właśnie chroni nas przed tymi promieniami, chroni nas przed światłem podczerwonym, przed światłem niebieskim. Także ochrona wydaje się być dość kompletna. Mam nadzieję, że to będzie dobry produkt. Testowałem go na dłoni na razie i podobał mi się. Natomiast słyszałem z opinii paru osób, że niestety bardzo słabo siedzi na samej twarzy i ją bieli. Ogólnie, jeżeli będziemy mieli, nałożę ją też tylko i wyłącznie na połowę twarzy, żeby później ten Drop of Perfection użyć na połowie twarzy bez bazy, żeby też można było ocenić sam produkt z Veoli oddzielnie i żeby też na tym produkcie z Veoli zobaczyć, czy baza wnosi jakąkolwiek różnicę. Mam nadzieję, że to ma sens i że to będzie miarodajne. W każdym razie, nawet jeżeli ten produkt będzie trochę bielić, to jakoś bardzo się tym nie przejmuję, no bo skoro to ma być w założeniu baza, a nie filtr solo, to znaczy, że producent i tak oczekuje od nas, że nałożymy na to kosmetyk kolorowy, który mam nadzieję to ewentualne rozbielenie nam zniweluje, ale mam wrażenie, że nie jest jakoś fatalnie.
Jest trochę jaśniejsza ta skóra, ale nie jest źle. No i ja też nie polegam na tej bazie, chciałem powiedzieć na tym filtrze, nie polegam na tej bazie jakby w 100% jako na moim kosmetyku mającym mnie chronić przed słońcem. Tak czy siak pod spodem mam, wiecie, taki tradycyjny, normalny, mocny filtr przeciwsłoneczny, bo nigdy nie ufam kolorówkę, że ona będzie wystarczającą ochroną. Natomiast, no też jak wszyscy wiemy, im więcej warstw tego filtra przeciwsłonecznego, tym bardziej konkretna i jakby dokładna jest ta ochrona, także na pewno nam on tutaj nie zaszkodzi, może tylko pomóc, ale tak jak mówię, nie wiem, czy czułbym się wystarczająco bezpiecznie z tym produktem jako z moją bazą, w sensie jedynym źródłem ochrony przed słońcem. Jedna pompka, tutaj mi jeszcze trochę zostało, wystarcza powiedzmy mniej więcej tak na połowę twarzy z szyją. No i to na pewno jest taka, wiecie, dość cienka warstwa, która no normalnie, żeby przed słońcem się chronić, by nie wystarczyła, trzeba byłoby wtedy nałożyć tego produktu o wiele więcej. Faktycznie bieli twarz, faktycznie widzę trochę tą fakturę produktu, znaczy nie fakturę produktu, ale widzę trochę produktu na skórze. O, i tutaj chyba się nie do końca polubił z moim filtrem, bo na szyi mi się zaczął, o nie, teraz się, o nie. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale jak próbuję to wpracować w skórę, to się zaczęło wszystko wałkować, co nie jest najlepszym znakiem. I tutaj na twarzy też. Także albo się nie polubiła ta baza z moim filtrem, albo ogólnie będą z nią jakieś problemy. Ale no baza na razie... O, czuję, jak mi po prostu ślizga się pod palcem. Nie wiem, mam nadzieję, że wy to jesteście w stanie zobaczyć. Pewnie mi się... Nie, no kamera mi się nie skupi teraz, bo ona jest na twarz ustawiona, ale to nie jest dobry znak. Ogólnie myślałem, że będzie dobrze, ale niestety obawiam się, że to może źle wpłynąć na BB krem, więc ja wprasuję sobie jeszcze tak tą bazę trochę lepiej. Przy okazji widzę, że dużo jej się w ten sposób ściera, ale to jest jedyny sposób, żeby się odratować dzisiaj. Niestety nie mam czasu, żeby się zmyć, tak w 100%. Ja przetestuję tą bazę jeszcze może bez tego filtra, który mam na sobie pod spodem jakiegoś innego dnia i napiszę Wam po prostu w komentarzu, czy ta baza zaczęła działać, bo na chwilę obecną no nie jest fajnie. Zresztą wydaje mi się, że całość właśnie starłem. Natomiast teraz idziemy do Drop of Perfection, naszego BB kremu z Veoli Botanica. Tak jak powiedziałem, gagatek jest naprawdę bardzo drogi, bo kosztuje 150 zł. Mamy szklaną buteleczkę, która, jakby to powiedzieć Wam na temat Veoli, mają bardzo swoją taką specyficzną estetykę, komuś może się podobać, komuś nie. Ja uważam, że jest dość przyjemna. Natomiast zawsze jestem zaskoczony jakością opakowań Veoli, bo to są naprawdę widać, że z wysokiej jakości materiałów wykonane pudełka, więc za tym też idzie swoja cena, więc podejrzewam, że część ceny produktu wiąże się z tym, że to jest ciężkie szklane opakowanie. No i mam nadzieję, że formuły też są dobre. Jak na razie testowałem trochę produktów z Veoli i zawsze byłem zadowolony, także zobaczymy, jak będzie tutaj. Kolor, który sobie wybrałem, to jest 1,5N. Wydaje mi się, że powinien być dobry. Zobaczymy, czy mam rację. I ogólnie jeżeli chodzi o BB krem, to ma być to BB krem, który po pierwsze daje się budować od lekkiego krycia po pełne, bo to jest, gdzieś tutaj było napisane, że to jest Smoothing and Covering BB Cream, czyli że wygładzający i kryjący BB krem. No i właśnie tak, druga obietnica, którą Wam przed chwilką przeczytałem z opakowania, to ma być to BB krem wygładzający. Oczywiście ma składniki pielęgnacyjne, jak większość BB kremów i o to też w BB kremach chodzi, więc ma nam skórę nawilżać w przeciągu dnia. Napisane jest też, że mają odmładzać, ma właściwości antystarzeniowe, ma właściwości na zwężenie porów, ma oczywiście filtr przeciwsłoneczny 20, więc to jest kolejna warstwa filtra przeciwsłonecznego na mojej twarzy. A jeżeli chodzi o wykończenie, to producent mówi, że to wykończenie jest plastyczne. W zależności od tego, jak produkt zasetujemy, to takie wykończenie będzie mieć, co jest dość logiczne, myślę, przy większości produktów, ale nie obiecuje nam tutaj producent ani matu, ani glow. Jak na razie tak świeżo na skórze i ze stroną, gdzie została chyba resztka bazy i bez bazy. Wykończenie jest całkiem świetliste. Oczywiście ja się będę pudrować, powiedziałbym tak dość intensywnie, tak myślę, dlatego że dzisiaj mnie czeka naprawdę bardzo długi dzień i znając moją cerę wiem, że <laughs> tego matu trochę mi się przyda. Ogólnie produkt rozkłada się bardzo ładnie na skórze. Taka cienka warstwa, ja Wam powiem, że ja szczerze mówiąc nie wiem, czy cokolwiek będę chciał podbudowywać pod kątem krycia, bo mi się takie wykończenie bardzo podoba. No, przyjemnie. Wygląda jak taki lekko kryjący podkład z tego rodzaju, które ostatnio bardzo lubię. Tak jak mogliście zauważyć u mnie na kanale. Wydaje mi się też, że kolorystycznie jest całkiem nieźle. Także pierwsze wrażenia tego BB kremu są bardzo, bardzo przyjemne. Teraz tak jak widzę siebie bliżej, to jednak może tutaj trochę na bokach twarzy i na środku podbuduję tego krycia, bo jednak minimalnie by mi się przydało. Pod oczami swoją drogą mam mój kolorowy korektor z Charlotte Tilbury. Tak jak bardzo często w moich filmach. Faktycznie to krycie trochę się buduje. Na razie delikatnie się podbudowało, ale trochę się podbudowało. No więc tak, mam korektor kolorowy pod oczami i mam odrobinę kredki w brwiach z Benefitu i żel do brwi z Benefitu również. Tak, na brodzie widać, że krycie zdecydowanie da się podbudować. Także fajnie, chociaż tak jak mówię, na takie lepsze dni, gdzie nie mam jakoś dużo zaczerwienień, to taka jedna cienka warstwa moim zdaniem wygląda najładniej. Bardzo, bardzo lekko i niezauważalnie na skórze. Chociaż też jak go buduję, to wcale nie robi się jakiś widoczny. Także Powiem Wam, że formuła na razie jest bardzo przyjemna. Zobaczymy, jak będzie się trzymać. Dobra, jeszcze z drugiej pompki mi trochę zostało tego BB kremu, ale go wytrę, bo już nie czuję potrzeby na dokładanie. Zaraz kichnę, przepraszam. Ale idziemy do zasetowania twarzy, bo róż, który wam chcę pokazać, jest pudrowy. Natomiast oczywiście do zapudrowania użyję mojego ulubieńca. Nie, korektor. Korektor. Ostatni mój ulubieniec, na nowo odkryty, już wam ostatnio mówiłem, korektor z Anastazji Beverly Hills. Jest prześwietny, bardzo ładnie się nosi. Mój jest w odcieniu 4. Kiedyś sobie kupiłem piątkę i mam ją nadal w kufrze, ale ona była dla mnie za ciemna, a teraz mam czwóreczkę i uwielbiam. Aktualnie cały czas korzystam z tego korektora. Nałożę go sobie tylko i wyłącznie pod oczami, bo tak jak wiecie, staram się nie mieszać nowych podkładów czy innego rodzaju produktów z moimi korektorami, zwłaszcza tymi, które bardzo lubię, bo mogłbym tym produktom jakby pomóc. W nielicznych wypadkach zaszkodzić. A jak chcę sprawdzić, jak nam się produkt nosi bez żadnej pomocy lub przeszkadzania. No i będziemy się oczywiście skupiać przede wszystkim na tej stronie, gdzie nie było żadnej bazy pod spodem, tak jak użyłem na tej tutaj. No nie wydaje mi się, żeby ta baza za dobrze wpłynęła na ten makijaż, zwłaszcza że mam przeczucie, że większość starłem, ale zobaczymy. Dobrze, no więc teraz puder z makijażu na zawsze, mój ulubiony, tak jak wiecie, ale właśnie w Macu, to co mi wysłali swoją paczuszkę, dostałem właśnie taką siatę produktów z Maca i w środku była taka, słuchajcie, nerka. To jest pewnie coś z serialu, ja nie mam pojęcia, jeżeli oglądacie, możecie mi napisać, o co z tym chodzi. No ale mniejsza o to, poza właśnie różem do policzków były też pędzelki, w sensie ja dostałem jeden, wybrałem sobie ten do twarzy taki duży. Właściwie to jest taka miotełka, nie wiem jak to inaczej określić. Nie wydaje mi się to być za dobrym kształtem do pudrowania, ale chcę wykorzystać jak najwięcej z tych rzeczy makowskich, jakie mogę, a w kolekcji właśnie są tylko i wyłącznie róże i pędzle z tego, co mogę użyć na sobie, bo są też produkty do ust, są paletki cieni, ale jak wiemy, takich rzeczy ja na sobie nie używam, także pojadę sobie z tym pędzelkiem i wykorzystam go po prostu do przypudrowania twarzy. No, pędzelek jak pędzelek. Całkiem w porządku się nim pudruje, ale tak wizualnie dla mnie to wygląda... Sorry, ten pędzel dla mnie wygląda jak Chińczyk. Jest dobrze wykonany, jakby nie marudzę, nie? Ale jakoś ta kolorystyka czarny z czerwonymi włoskami na końcu kojarzy mi się mega tanio. Nie wiem jak wam. Teraz mamy aktualnie godzinę 11:11, tak dokładnie w tej chwili zobaczyłem na zegarku. Podobno anielska godzina, więc mam nadzieję, że będę miał dzisiaj dobry dzień i że to jest dobry znak. Trzymajcie za mnie kciuki, bo do załatwienia przed wylotem Mam jeszcze bardzo dużo rzeczy. Nie mam pojęcia, jak ja to mam zamiar zrobić. Jeszcze chciałbym dzisiaj wrócić i po dograniu końcówki, jakby tego materiału z dzisiaj, czyli że końcówki tego, jak się produkty po prostu na mnie dzisiaj nosiły, chciałbym nagrać jeszcze voiceover do makijażu z modelką, bo też właśnie tak w zeszłym tygodniu na zapas, żeby na ten wylot mieć dla Was materiał na niedzielę, nagrałem film z modelką i muszę do niego nagrać jeszcze voiceover, więc też dobrze, żeby ten makijaż się dla mnie trzymał jako tako do końca dnia, bo w innym wypadku będę wyglądać na nowym filmie jak no niedobrze. <laughs> BB krem bardzo ładnie swoją drogą przyjmuje puder. Nadal wygląda tak świeżo, nie zamatowo, ale też widzę, że jest fajnie utrwalony. Zobaczymy, zobaczymy. No, trochę boję się o tą trwałość, ale na razie nie chcę jakby zapeszać, bo wszystko wygląda bardzo ładnie. Nawet nie no, powiem Wam szczerze, ładny jest ten, jakby ja się śpieszę, nie? I dlatego tak bardzo się nie skupiam na tym, żeby Wam przekazać wszystkie moje odczucia na temat produktu, ale uważam, że naprawdę bardzo ładnie wygląda ten BB krem, zwłaszcza teraz po zapudrowaniu. To już w ogóle jest bosko. Pod oczami sobie zrobię delikatny baking, żeby mi się dzisiaj ten makijaż trzymał jak najdłużej, bo będzie mi to potrzebne naprawdę. Przed różem jeszcze nałożę odrobinę balsamu takiego koloryzującego z Clinique, o którym wiecie chyba, jeżeli mnie oglądacie, że bardzo lubię. Piękny, piękny. Od razu usta mają trochę więcej koloru, ale nie są pomalowane w taki ultrawidoczny sposób. Czy ja mam coś między jedynkami? Nie. Dobra, no i teraz nasz róż do policzków. Prawie przewróciłem Monstera, bo też, wiecie, śniadanko musi być. W każdym razie, jak ja Wam pokazywałem, pudełko zewnętrzne wygląda w ten sposób, a to w środku nawiązuje właśnie do tej nerki, którą Wam pokazałem też przed chwilką. Hawkins Max Stranger Things. Jak go sobie otwieram. Ogólnie jestem pod dużym wrażeniem wykonania tego opakowanka, bo to jest na zewnątrz niby karton, ale w środku jest plastik, jakby to jest takie bardzo jakościowe. Tutaj mi się to jak najbardziej podoba. Jak sobie otwieramy na lusterku, mamy takie zdobienie, jakby ta uwaga do detali jest tutaj na wysokim poziomie. Nawet ta nakładeczka na róż, która nas zabezpiecza, też jest z takim fajnym wzorkiem. Podejrzewam, że to nawiązuje coś do serialu. Znowu nie mam zielonego pojęcia, bo nie oglądałem. I pod spodem, jak widzimy, są dwa róże dostępne w kolekcji. Jeden jest czerwony, a drugi jest właśnie taki różowy. Bardziej przemawiał do mnie ten. I on się nazywa Friends Don't Lie. I ma być to formuła pudrowa, która jest bardzo łatwa w budowaniu, w tym sensie, że ma się nie nabierać jakby za szybko, ma raczej powoli się budować. Także zobaczymy. Nabrałem go sobie trochę na pędzel i faktycznie w pierwszym momencie jest dość delikatnie, ale wcale nie jest tak, jakby widać go już od razu. Uważam, że Że nawet w tym momencie mógłbym przestać, ale oczywiście, że dołożę więcej. Kolor mi się bardzo podoba i ta formuła ma taką jakby delikatną transparentność w sobie, co wygląda całkiem naturalnie. Róż jest dość matowy w wykończeniu, ale jestem jak najbardziej na tak. Formułowo mi się podoba, kolorystycznie mi się podoba. Kosztowo już trochę mniej, bo kosztuje około 120 paru złotych. Zobaczymy, czy będzie trwały, czy się będzie ładnie nosić, ale czuję, że trafi u mnie do kuferka też, bo bardzo ładny produkt. Bardzo ładny produkt. Dzisiaj mamy, z tego co testowałem, dwie dobre rzeczy. Jejku, piękny ten kolorek. Mamy dwie dobre rzeczy, przynajmniej jak na razie, czyli że nasz BB krem i nasz róż. Baza mnie rozczarowała, ale znowu na razie nie chcę jej skreślać, bo chciałbym ją sprawdzić też z innymi produktami, z innymi filtrami, żeby zobaczyć, czy to faktycznie był ten problem, że... Nie, zaraz, to jest nawilżająca, ta jest matująca. Czy to był faktycznie problem produktu samego, czy to się będzie powtarzało, to wałkowanie. Więc będę ją testować na pewno i napiszę Wam w komentarzu pod spodem, jak to wszystko się prezentuje po dłuższym czasie używania. Natomiast dzisiaj będziemy przede wszystkim się przyglądać BB kremowi i temu, czy róż zniknie z mojej twarzy. Także widzimy się wieczorkiem i robimy sobie podsumowanie. Hej kochani, właśnie wróciłem do domu, mamy godzinę 22:23, więc makijaż, o ile się nie mylę, mam sporo ponad 12 godzin na twarzy i muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Zacznijmy być może od BB kremu, bo to jest... O matko, jestem cały w czekoladzie, właśnie zobaczyłem. Tak więc zacznijmy od BB kremu. Oczywiście w strefie T, czyli tej najbardziej newralgicznej strefie u mnie, wyświecił się dość mocno, w sensie nie nawet jakoś bardzo mocno. Wyświecił się w taki sposób, powiedziałbym, jak na 12 godzin bardzo akceptowalny. Nie wygląda to ani trochę źle. Wiadomo, wymagałoby to poprawek i teraz być może sobie odciśnijmy ten nadmiar sebum i właściwie po takim odciśnięciu to już wygląda genialnie. Także super. Naprawdę jestem pod dużym wrażeniem tego, jak ten BB krem się nosił, bo on w pierwszym momencie aplikacji był bardzo przyjemny, dawał taki bardzo ładny, naturalny efekt na skórze, dość ładne krycie i tak dalej. No, w takim pierwszym momencie naprawdę bardzo przyjemnie mi się z niego korzystało, ale trochę się bałem, że nie będzie tutaj tej trwałości, bo tak już Wam wytłumaczę mój tok rozumowania, dlatego że uważam, jako że to jest polska marka, to nie wiem czemu, pomimo że to kosztuje 150 zł, to podpinam to pod drogerię. A jak mam coś z drogerii, to zawsze szukam jakiegoś małego ale, na które się nastawiam, bo podejrzewam, że produkt z drogerii ma większą prawdopodobność na posiadanie tego ale. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Więc tak sobie zastanawiałem się, że skoro nie było praktycznie żadnych ale podczas aplikacji, to pewnie pojawi się w trakcie noszenia.
No i powiem Wam, że praktycznie żadnych ale przez cały dzień nie miałem. Jedynie co z tej strony delikatnie zbierał mi się w liniach, ale poza tym naprawdę no bardzo, bardzo wysoko oceniam ten produkt. Muszę Wam przyznać, że jestem zadowolony i na pewno będę korzystać z niego dalej. Swoją drogą ja go mam od Cosibelli, wysłali mi go w prezencie. Nawet nie tyle co w prezencie, tylko napisałem, że chcę przetestować, czy mi mogliby przesłać, także ogromne podziękowania dla nich. Jeżeli jesteście ciekawi tego produktu albo mieliście coś kupić w ogóle z Cosibelli czy pielęgnacyjnego, to zapraszam Was najbardziej na Cosibellę, właśnie o tym tak to chciałem powiedzieć. Jakby oni mi dla mnie dużo robią, więc jeżeli Wam bez różnicy kupujecie online, to polecam Wam zrobić zakupy tam. Pójdziemy teraz do gorszej rzeczy. To wiecie, że mi się nie podobało, jeżeli chodzi o to, jak to się aplikowało, bo to po prostu się nie chciało aplikować. Ta baza z filtrem zwałkowała się właściwie i szczerze nie mam zielonego pojęcia, czy ona w ogóle jakkolwiek na mojej twarzy została w przeciągu dnia. Wydaje mi się, że wszystko się starło, także pod spodem wypatrujcie komentarza z takim podsumowaniem, bo tak jak mówię, przetestuję jeszcze parę razy, żeby sprawdzić, ale no dzisiaj ogromne rozczarowanie, a byłem na nią naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie nastawiony, zwłaszcza że kosmetyki z Bielendy są też bardzo fajne, ale wydaje mi się, że jest jednak to rozróżnienie na Bielendę zwykłą i Bielendę profesjonalną. Z Bielendą profesjonalną mam same dobre doświadczenia, a Bielenda zwykła może coś w tym jest, że jednak ta profesjonalna jest lepsza. I jeżeli chodzi o Maca, z tego co testowaliśmy, to też jestem pod dużym wrażeniem. Zobaczcie, jak ładnie utrzymał mi się ten róż na policzkach w przeciągu dnia. Wiadomo, może delikatnie złagodniał, ale nadal 12 godzin i policzek wygląda w ten sposób. Swoją drogą również bardzo, bardzo mi się podoba kolor. Uważam, że świetna pozycja. Bardzo ładnie leży na skórze, fajnie się buduje, bardzo dobrze się trzyma. Tak, jest to róż za ponad 120 zł, ale myślę, że jakość jest jakby uzasadnia powiedzmy tą cenę, plus jest dobrej jakości pudełko. Jeżeli chodzi o pędzelek, no jakby jest ok, bo to też testowaliśmy dzisiaj, ale bez szału na pewno jakoś po niego często sięgać raczej nie będę. Także w tym odcinku to by było na tyle, jeżeli kwestia tego, jak się te produkty plasują. Ja nie nagrywałem dzisiaj żadnych takich, wiecie, check-inów w przeciągu dnia, bo miałem tak dużo na głowie. Mamy godzinę 22, a jeszcze tak dużo mnie czeka do zrobienia, ale mniejsza o to, jutro jadę, wyjeżdżam do Anglii i będzie może fajnie. Mam nadzieję, że sobie chwilkę odpocznę i pozwiedzam. Trzymajcie za to kciuki. Ja Wam życzę udanego tygodnia, czy udanej końcówki tygodnia. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie dzisiaj. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapek do góry, subskrypcji kanału, jeżeli chcecie takich filmików więcej. A ja Wam bardzo serdecznie dziękuję i jeszcze raz, no i mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!